Obiecałem, że jedną z najważniejszych kwestii w kadencji 2019-2023 będzie walka o przywrócenie symetrii w relacjach polsko-niemieckich. I to zobowiązanie dotrzymujemy. Dotrzymujemy między innymi przez to, że w końcu jest przełamanie w relacjach polsko-niemieckich. Niemcy po raz pierwszy od 31 lat przeznaczyli pieniądze na naukę języka polskiego w budżecie federalnym, całkowicie symboliczne, ale tym samym przyznali się do tego, że łamią polsko-niemiecki traktat z czerwca 1991 roku. Ale dzisiaj jesteśmy w takim momencie, w którym właśnie presja polskiego państwa na załatwienie dwóch fundamentalnych rzeczy musi być jeszcze większa. I dzisiaj w obecności pana wiceministra sprawiedliwości Piotra Ciepluchy składam bardzo ważne zobowiązanie. W przyszłym Sejmie, jeżeli oczywiście prawica wygra, a w co ufam, że tak będzie, jedną z pierwszych naszych inicjatyw będzie w końcu zlikwidowanie nieuprawnionego przywileju dla mniejszości niemieckiej w ordynacji wyborczej. Nie ma zgody na brak polsko-niemieckiej symetrii w tym obszarze. Nie ma zgody na to, żeby Republika Federalna Niemiec nie finansowała polskich organizacji polonijnych, Związku Polaków w Niemczech, nie było przedstawiciela polskiej mniejszości w Bundestagu, nie ma w ogóle takiego przywileju i nie ma w ogóle statusu mniejszości narodowych w Republice Federalnej Niemiec. Nie ma na to zgody. Przywrócenie polsko-niemieckiej symetrii w obszarze prawa wyborczego jest absolutnym kluczem. W tej kadencji podejmowaliśmy taką próbę, ale z uwagi na krótki okres czasu, 6 miesięcy przed wyborami, kiedy ordynacja wyborcza, prawo wyborcze było zmieniane, ta propozycja nie została zaakceptowana, ale nasza determinacja w tym obszarze jest bardzo wielka. I drugie zobowiązanie, które realizujemy już od dziś, stąd dzisiejsza wizyta pana wiceministra Piotra Ciepluchy w Opolu. 100 lat temu powstała pierwsza dzielnica Związku Polaków w Niemczech. 101 lat temu powstał Związek Polaków w Niemczech. W zeszłym roku uczciliśmy te obchody, między innymi nadając dworcowi PKP w Opolu imię Związku Polaków w Niemczech. Ale podejmujemy, tak jak w obszarze walki o przywrócenie finansowania, ustanowienie finansowania zgodnie z traktatem polsko-niemieckim, finansowania nauki języka polskiego ojczystego w niemieckich szkołach, ponieważ nie ma ani jednej szkoły w Niemczech, w której jest nauka języka polskiego ojczystego, nie ma jednego chociażby nauczyciela języka polskiego zatrudnionego w niemieckich szkołach, to podejmujemy dzisiaj również bardzo twarde działania na rzecz wymuszenia w końcu rzeczy całkowicie oczywistej, przywrócenia praworządności w Niemczech. Niemcy zagrabili w latach 1939-1940, szczególnie chodzi o dekret Göringa z lutego 1940 roku cały majątek organizacji polonijnych, organizacji polskich, Polaków, którzy przed wojną mieszkali na terenach niemieckich, to było 1,5 miliona Polaków. Ogromny majątek Związku Polaków w Niemczech do dnia dzisiejszego przez władze Republiki Federalnej Niemiec nie został oddany. Dlatego zwróciłem się z wnioskiem do pana ministra Zbigniewa Ziobro i do pana wiceministra Piotra Ciepluchy, stąd jego dzisiaj obecność, aby podjąć formalne działania na rzecz wsparcia Związku Polaków w Niemczech w dochodzeniu na ścieżce prawnej od państwa niemieckiego zwrotu majątku zagrabionego przez niemieckich nazistów. Przywrócimy w końcu praworządność. Nie może być tak, że Niemcy zagrabili gigantyczny majątek i do dnia dzisiejszego Związkowi Polaków w Niemczech nie oddali go. Ten majątek również był tutaj na terenie Opola. To były banki, to były instytucje kulturalne, to były drukarnie. Ten majątek do dnia dzisiejszego nie został oddany. Ta sprawa jest przedmiotem polsko-niemieckich rozmów od 30 lat, ale Niemcy w sposób bezczelny nie robią nic, aby ten majątek przywrócić. I oczekuję od mniejszości niemieckiej, od pana Ryszarda Gali lojalności wobec polskiego państwa, który niestety nie okazuje przy walce polskiej prawicy o to, aby była symetria w relacjach polsko-niemieckich, o przywrócenie nauki języka polskiego w Niemczech, o zakończenie dyskryminacji 867 tysięcy obywateli, którzy mieszkają w Niemczech, obywateli Rzeczypospolitej. Oczekuję od Ryszarda Gali i całej mniejszości niemieckiej lojalności i poparcia tego wniosku. Poparcia oczywistego wniosku żądania od Republiki Federalnej Niemiec zwrotu jak najszybciej zagrabionego Związkowi Polaków w Niemczech majątku. To jest test na lojalność dla mniejszości niemieckiej. Dlaczego tak ważny? Dlatego, że w budżecie polskiego państwa są przeznaczone konkretne pieniądze na wsparcie organizacji niemieckich w Polsce, między innymi Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego w Niemczech. W Niemczech nie ma ani jednego euro na Związek Polaków w Niemczech w budżecie federalnym, a do tego Niemcy nie oddali do dnia dzisiejszego majątku.
Szanowni Państwo, przyjechałem dziś do Opola na zaproszenie pana ministra Janusza Kowalskiego, którego szczerze podziwiam za bezkompromisową walkę o przywrócenie symetrii w relacjach polsko-niemieckich. Tak jak wspomniał pan minister, w ubiegłym roku obchodziliśmy stulecie istnienia Związku Polaków w Niemczech. W tym roku z kolei mamy kolejną okrągłą setną rocznicę powołania do życia pierwszej dzielnicy Związku Polaków w Niemczech, która powstała właśnie tutaj, na ziemi opolskiej. Jest to dobra okazja do tego, by przypomnieć o tym, czego będziemy się chcieli domagać. O dekrecie Göringa, na mocy którego w 1940 roku nazistowscy Niemcy nie tylko zlikwidowali wszystkie organizacje polonijne, które działały w tym państwie, Ale na domiar złego jeszcze zagrabiły bezprawnie majątek, który należał do obywateli niemieckich, tylko polskiego pochodzenia. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na fakt, że w tym roku doszło do skandalicznego zachowania ze strony polityków Platformy Obywatelskiej i senatorów, którzy nie dopuścili do tego, by w polskim Senacie procedowana była uchwała stanowiskowa potępiająca ten właśnie dekret Göringa. My natomiast chcemy ze strony państwa polskiego zapewnić pełne wsparcie merytoryczne, wsparcie prawne dla Związku Polaków w Niemczech i jego działaczy, którzy dzisiaj od lat starają się o przywrócenie majątku właśnie tej organizacji, majątku, który powinien do niej wrócić, i domagamy się dzisiaj wspólnie tego, by przywrócić w Niemczech praworządność.
Tak jest. Będziemy się tego domagać, bo to jest w interesie polskiej racji stanu. To, że nie ma tej symetrii, a ta symetria powinna być, musi być i będzie. Z tego względu, że związki Polaków w Niemczech nie otrzymują nic od rządu niemieckiego, z kolei mniejszości niemiecka otrzymuje bardzo wiele od rządu polskiego. Druga sprawa, powinna być też solidarność ze strony Niemiec w stosunku do Polski. Polska, która od niedługiego czasu w porównaniu z pozostałymi krajami Europy Zachodniej jest w Unii Europejskiej, nie ma szans na wyrównanie takiego, jakie miały te kraje po 1945. Oni, pamiętajmy, dostali plan Marshalla, nam tej możliwości nie dano. Nas ograbiano przez 45 lat w czasach komunizmu i teraz żądamy tego, symetrii, to po pierwsze, i solidarności. A tej solidarności jak na razie nie widzimy, gdyż KPO to można wyliczać po kolei. Są nam rzucane po prostu kłody pod nogi w Unii Europejskiej. Próbuje się nas, krótko mówiąc, zdusić finansowo. Będziemy żądać jako Solidarna Polska równego traktowania.
Przywrócenie polsko-niemieckiej symetrii w relacjach dotyczących kwestii mniejszości narodowych jest pewnym papierkiem lakmusowym tak zwanych wartości europejskich. Ci, którzy mówią najgłośniej o wartościach europejskich, Niemcy, w sposób bezczelny łamią prawa Polaków i mniejszości polskiej w Niemczech. Prawie dwumilionowa diaspora jest pozbawiona możliwości nauki języka polskiego ojczystego w niemieckich placówkach. Traktuje się Polaków jak imigrantów, finansuje się częściowo naukę języka polskiego, ale jako języka pochodzenia dla imigrantów, takich jak na przykład z Ameryki, przepraszam, z Afryki Północnej czy z Państw muzułmańskich, finansując lekcje gdzieś po godzinie 17, 18 w małych salkach poza oficjalnym obiegiem szkolnym. Na to absolutnie nie ma zgody. Polsko-niemiecki traktat obowiązuje i Niemcy ponadto muszą wykonać podstawowe zobowiązanie moralne. Tak jak polski rząd domaga się reparacji w stosunku do Niemiec za zniszczoną Warszawę, za spalone polskie wsie, za zniszczoną Rzeczpospolitą, reparacje Niemcy muszą zapłacić. Także domagamy się również tego, aby Niemcy oddali Związkowi Polaków w Niemczech, a więc organizacji zarejestrowanej w Niemczech, organizacji obywateli niemieckich polskiego pochodzenia, zagrabiony majątek. Bardzo dziękuję ministrowi Piotrowi Cieplusze za podjęcie tego tematu. Kontaktujemy się jeszcze dzisiaj ze Związkiem Polaków w Niemczech i rozpoczynamy pracę. Jeżeli będzie potrzebne powołanie specjalnej komisji czy zespołu po to, żeby formalnie wesprzeć Związek Polaków w Niemczech w tej prawnej batalii, bo ostatnie procesy o zwroty majątku były w latach 60., to takie decyzje podejmiemy. Niemcy w końcu muszą zwrócić Związkowi Polaków w Niemczech majątek. Dziękujemy serdecznie.